Co prawda jest to podkasana muza i kiedyś mówiłem, że Nobla się za to nie dostaje. Nieprawda. Dylan dostał.
Po raz trzynasty tutaj jestem, choć to czternasta edycja tego festiwalu, któremu kibicuję od samego początku.
Obdarowana tobą, miły, gdy znajdę w sobie tyle siły, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Ej Joe, ej Joe, przestań już myśleć o piekle. Ej Joe, ej Joe, czas już rozmówić się z Panem. Ej Joe, ej Joe.
Za pierwszy bal,
Za walczyki leciutkie jak śnieżne, pierwszy bal. Za te oczy wesołe na szczęście, pierwszy bal.
Myślę, że Łucja Prus była artystką nie do zastąpienia. Ona odegrała swoje bardzo ważne miejsce w historii polskiej piosenki i nikt jej nie zastąpi, zastąpić nie może. Z prostego powodu. Łucja pracowała z najwybitniejszymi twórcami piosenki. Są wśród nich obecni od początku na tym festiwalu poeta Jan Wołek i kompozytorzy Janusz Strobel i Włodzimierz Nahorny. I ona miała ogromną szansę pracować i z Wojciechem Młynarskim, i z Jonaszem Koftą, i z Agnieszką Osiecką. Trudno o ważniejsze nazwiska w kulturze polskiej w czasach obecnych, więc Łucja miała ogromne szczęście. Na pewno dzięki niej młodzież ma szansę sięgnąć po naprawdę wartościową piosenkę, ale Łucja nie jest do zastąpienia.
Myślę, że, e, że poezja jest jak, jak, jak powietrze dla artysty. E, to, to najkrócej mówiąc, skrót po mądrości, przynajmniej dla mnie. Więc jak tu nie korzystać z tego? Myślę, że piosenka literacka ma e, wielką, ma wielkie zadanie. No, co prawda jest to podkasana muza i kiedyś mówiłem, że Nobla się za to nie dostaje. Nieprawda. Dylan dostał. Często młodzi ludzie przychodząc, pytając mnie, co tu zrobić, żeby było dobrze, yy, otrzymują ode mnie taką odpowiedź, że zobaczcie, co, zobaczcie, co aktor robi ze słowem, to jest jego świat, z którego buduje. Zobaczcie, co instrumentalista robi z, z, z dźwiękami, a wy nie jesteście ani aktorem, ani instrumentalistą. Jesteście kimś, kto korzysta z tych dwóch potężnych sił. I wystarczy, że spotka się z trzecią siłą, czyli z własną osobowością. I po prostu opowie to. Opowie to świadomie. Yy, wtedy nie może być źle. Wtedy będzie tylko dobrze. No i e, Ten materiał, który śpiewałem dziś, jest, jest na to dowodem, przykładem dobrym, bo mimo że wszystko było podporządkowane słowu, ponieważ to ja wymyślałem dźwięki, które mają ilustrować słowa, to jednak mimo że słowo było najważniejsze, muzyka niebagatelną, niebagatelną rolę w, pełni w tym zajściu. I cieszę się, że mi się udało, bo, bo czasem człowiekowi się przez całe życie nie uda. <laughs> Ja po prostu myślałem, jak, jak te, to piękno, esencjonalność i lekkość wierszy Twardowskiego włożyć w muzykę i wybrałem muzykę brazylijską jako rozrywkową i klasyczną. I, no i to pięknie zagrało, najkrócej mówiąc. Bosanowy i samby i Twardowski w tym oraz moje nie, niewysokie C. Nierówni, bo poeta ładnie zasugerował, że, że każdemu z nas czegoś brakuje. I, i tu nie ma co się wybrzuszać. Dopiero kiedy jesteśmy razem, działamy, uzupełniamy się, wychodzą dobre rzeczy. Bo jesteśmy nierówni. A nierówni potrzebują siebie.
Mój pierwszy bal, sentymentalny bal, troszeczkę żal. Mój pierwszy, jedyny bal.
Ten festiwal ma w sobie konkurs dla młodych wokalistów. Wybieramy zawsze co roku dwadzieścia osób, które startują właśnie w konkursie. Oraz wieczorami są koncerty uznanych gwiazd i moim zdaniem jest to świetne połączenie młodego pokolenia i doświadczonych artystów. Moim zdaniem wszystkim, wszystkim to służy. Za każdym razem, jak na przykład widzę osoby śpiewające właśnie u nas na, u nas na, na konkursie, no to jest niesamowite, że oni naprawdę rozumieją to, o czym śpiewają, albo przynajmniej bardzo się starają. No i też juro, wiem, że jurorzy na przykład tam na konsultacjach zwracają im bardzo uwagę, co na przykład mają poprawić w tej, jakby w tej swojej interpretacji i że nad tą interpretacją młodzież naprawdę bardzo intensywnie pracuje i naprawdę oni mają świadomość tego, że to jest nie tylko wokal, że to też właśnie jest tekst i ta wielość znaczeń, która jest w piosence literackiej.
Ja nie skarżę się, nie to nie.
Kiedyś powiedział Janusz Strobel, jak jakaś tradycja ma dwa tysiące lat, to się nie dyskutuje. Wprawdzie historia festiwalu i ta tradycja ma tylko czternaście lat, ale mam nadzieję, że to jest na tyle ważna impreza dla Białegostoku, dla dzieciaków, które tutaj przyjeżdżają, śpiewają. Czasami są to też osoby dorosłe, ja tylko te, używam takiego skrótu, że to dzieciaki to czasami są osoby bardzo dojrzałe. Myślę, że to dla nich też jest ważne, wielkie święto. Warto też pewnie powiedzieć, że nie ma za dużo miejsca w naszych mediach. Od wielu lat to obserwujemy, które poświęcałyby swój antenowy czas na taki właśnie gatunek, ważny, mądry, polski. Więc myślę, że tym bardziej traktować to należy w kategorii takiego mm, polskiego obowiązku, jeśli nam leży na sercu polska kultura i jej dobro. Młodzież, która wybiera te piosenki i przyjeżdża tutaj, jest absolutnie od wielu lat na wspaniałym poziomie, jest wspaniale przygotowana. Często naprawdę się kłócimy i tam szturchamy wśród jurorów, bo każdy ma swoich faworytów, nie zawsze jesteśmy zgodni, ale to oznacza tylko, że jest z czego wybierać, że ci młodzi ludzie mają w sobie potencjał, że ci młodzi ludzie mają w sobie pragnienie szukania niebanalnych rozwiązań. Mają też często odwagę do przedstawiania własnych, często bardzo nieoczywistych interpretacji. No, w młodzieży siła. Janusz Strobel napisał z Jonaszem Koftą, żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość, trzeba marzyć. Ale ja myślę, że żeby zdarzyło się cokolwiek, to trzeba marzyć i być wiernym tym marzeniom. I tego im najbardziej życzę. Życzę im wiary w siebie, życzę im takiego niestrudzonego dochodzenia do własnej wizji piosenki, którą śpiewają, takiego kontaktu ze sobą.
I cisza cisz. Najlepsze dopiero będzie.